Cześć, witam Was bardzo serdecznie, mówi Kredka. Dziś film z przepisem na krem maślany i zapowiedź serii filmów o dekoracji tortów. Do przygotowania kremu potrzebujemy kostki dobrej jakości masła w temperaturze pokojowej, około jednej szklanki cukru pudru, dwóch łyżeczek dowolnego olejku, ja dałam olejek pomarańczowy i dwie łyżki mleka. Najpierw miksujemy masło z cukrem pudrem i olejkiem przez kilka minut. Ilość cukru w kremie jak zawsze możemy regulować pod swój własny gust. A następnie dodajemy dwie łyżki mleka i miksujemy jeszcze przez chwilę. Krem ten nadaje się do dekoracji tortów i ciast. Na moim kanale pojawi się kilka filmów dotyczących różnych sposobów dekoracji, także zapraszam do subskrypcji kanału, a filmy o dekoracjach niebawem. Pozdrawiam.